Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w czterdziestym odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o duchu menadżera klubu Vanilla Unicorn, więc zapraszam do oglądania. Jak zawsze chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to ogromna motywacja dla mnie, a także pomaga to w rozwoju kanału. A teraz przejdźmy do teorii. Jednak o co dokładnie chodzi w tej teorii, już tłumaczę. Podczas rozgrywania fabuły Trevor przejmuje klub Vanilla Unicorn i robi z niego swoją nową kryjówkę. Jednak klubem tym zarządzał menadżer Leon, ale nie dogadał się on z Trevorem, przez co Trevor go zabił, a jego ciało wrzucił do lodówki, co możemy zobaczyć w jednej z cutscenek. Jeszcze pokażę wam fragment tej cutscenki.
Hey, gorgeous, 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 gorgeous. Tell me where the manager is for this fine establishment.
Through there and take two doors to the right. Mm-hmm.
Through there.
To the right.
Thank you. Amigo! Prepare to meet your new partner. Before you ask, the fridge is broken.
That's all right. I've had enough of your hospitality already.
I have changed my ways, all right?
Huh?
Yeah, I'm done with that crazy shit, all right? I want to square things away with Merryweather.
It'll be my, uh, our masterpiece. So, gentlemen, let's do our civic duty and get out there and find some gainful employment. This way.
Let's go.
Big one.
Podobno po rozegraniu tej misji mamy usłyszeć głos Leona, a także jego krzyk oraz natknąć się na niewyjaśnione sytuacje. Ale to tyle, jeżeli chodzi o teorię, a teraz przejdźmy do praktyki. Znajdujemy się już w nowym biurze Trevora, ale zanim zaczniemy przeszukiwać cały ten klub ze striptizem, to będziemy musieli jeszcze poczekać, ponieważ jest za wcześnie. Mamy dopiero godzinę czternastą trzydzieści dziewięć. Poczekamy sobie do wieczora i zaczniemy przeszukiwać całe to miejsce, ale na początku rozejrzyjmy się po biurze, które należy teraz do Trevora, ponieważ znajduje się tu jedna ciekawa rzecz, którą jest właśnie ta lodówka i do tej lodówki został spakowany przez Trevora dawny właściciel tego miejsca, właściwie zwłoki dawnego właściciela, i sprawdzimy, czy znajdują się one w środku, dlatego przejdźmy teraz na edytor map i sprawdźmy, czy w ogóle będziemy mogli coś zrobić z tą lodówką. Zobaczcie, możemy na spokojnie zaznaczyć drzwi tej lodówki, czyli jest to obiekt ruchomy. A czy możemy całą lodówkę? Tak, możemy bez problemu całą lodówkę przenieść, ale my zajmijmy się drzwiami, więc teraz je spróbujmy otworzyć.
I zobaczmy, czy w środku będzie znajdował się dawny właściciel tego klubu, bo zobaczcie, że plamy krwi są wszędzie. Tutaj mamy trzy plamy, jedna, druga i trzecia. Czy mamy gdzieś jeszcze plamy krwi? Tak, tutaj za fotelem znajdują się kolejne plamy. Właściwie jedna duża i już więcej nic tutaj nie ma, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale teraz przejdźmy do otwierania tej lodówki, tylko w którą stronę? Czy w tą stronę się otwiera? Wydaje mi się, że tak, tylko musimy zwiększyć tempo. Dokładnie, w tą stronę już się otwiera. Więc teraz otwieramy drzwi lodówki. Zobaczcie, otwiera się bez żadnego problemu i za chwilę przekonamy się, czy coś, a właściwie ktoś znajduje się w środku. Właściwie powinien, ponieważ został tam włożony przez Trevora, co widzieliśmy w cutscence. Tam ktoś mówi, właściwie zapowiada kolejne panie. Dobrze, udało nam się otworzyć lodówkę. Przenosić jej nie będziemy, bo nie ma to żadnego sensu. I teraz sprawdźmy, czy zwłoki znajdują się w środku. I niestety, ale lodówka jest pusta. I zobaczcie, że jest ona znacznie większa od lodówek protagonistów. I nie ma tutaj właściwie nic, nie ma także zamrażalnika. Ciało by się zmieściło bez żadnego problemu. Wejść do środka nie możemy. Jesteśmy już przed klubem Vanilla Unicorn. Wczytałem ponownie grę, żeby nie było, że ingerowałem w mapę i za chwilę wejdziemy do środka. Zobaczcie, że się ściemniło. Sprawdzimy jednak, która jest godzina, zanim wejdziemy do środka, żebyśmy byli pewni. Jest dwudziesta trzecia dziesięć dokładnie teraz, więc możemy na spokojnie wejść do środka i zacząć nasze śledztwo. Widzę, że tutaj jeszcze jacyś ludzie na zewnątrz stoją, ale my wchodzimy bez żadnego problemu do środka. Ochroniarz nie ma z nami żadnego problemu, ponieważ teraz to my jesteśmy właścicielami tego klubu. I jesteśmy już w środku. Zaczniemy nasze poszukiwania tego miejsca. Niestety bugi ze światłami się zdarzają, ale wchodzimy teraz na spokojnie do środka. Przy barze mamy tylko barmankę. Możemy się napić drinka, ale myślę, że zrobimy to później, bo może to mieć jakiś wpływ na to, czy możemy coś zauważyć, czy jednak nie. Wade siedzi już na swoim miejscu i on się z tego miejsca już nigdy nie ruszy. Tutaj kolejny ochroniarz. Ochroniarze z nami nie będą mieli żadnego problemu. Tu widzę, że sporo osób się zebrało. No w sumie jest dość późna pora.
A-hole!
Właśnie w takich miejscach sobie chillują. Dobra, nie przeszkadzajcie nam. My idziemy teraz na zaplecze.
If it's possible, I might be immune to movies.
Bez żadnego problemu teraz możemy wejść. Dobra, tam nam Wade coś opowiada. Tutaj była przed chwilą
She is one hundred percent silicone. Let's hear it for the stunning
jedna pani do towarzystwa i zniknęła po chwili. To jest dość ciekawe.
I can see
Chyba że mi się wydawało, ale nie wydaje mi się. Myślę, że to miało jednak miejsce. Ale dobrze, nie będziemy na to zwracali uwagi, ponieważ czasami różne bugi się dzieją. Tu widzę, że to lustro nie jest zbyt wyraźne. Tu mamy węża, terrarium. W ogóle idealne miejsce na węża.
Got my back.
Garderoba. Ale dobra, idziemy teraz do naszego biura.
Word. How long does this shit take to work?
Tutaj możemy jeszcze wyjść na scenę, ale nie będziemy tego robili.
Uh, just don't worry about me. Yo, I ain't trying to go back inside for some chronic.
Idziemy po prostu
I can't fail that test.
do biura.
Look, motherfucker, that shit better work.
Zrobiła się nagle cisza. Myślałem, że ktoś do nas mówił, ale to z zewnątrz. Po prostu niesie się, gdy nie ma muzyki. Muzyka jest wyłączona po to, żebyśmy słyszeli wszystko, co będzie miało tutaj miejsce. Tu możemy wyjść tylnym wyjściem. Tam jest nasz samochód, ale nic oprócz tego nie ma. Czy coś w śmieciach? Nie no, śmieci nie będziemy przeszukiwali. Raczej ciało nie zostało wyrzucone. Zobaczę jeszcze później do lodówki. Czy może teraz to ciało tam będzie? Która jest godzina? Jest trzydzieści pięć minut po północy. Więc możemy się na spokojnie tutaj rozglądać. Zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj się jeszcze znajduje. Tu mamy tą dużą plamę krwi. Wygląda, jakby była starta już trochę. Czy tutaj coś mamy? Jakieś magazyny i tak dalej. Różne rzeczy leżą, ale czy coś interesującego? Raczej nie. Słychać chyba, jak lodówka pracuje. Ale czy oprócz tego coś słychać? Nie, nie słyszę żadnych dźwięków. Nic nikt nie mówi. A także nie słychać krzyków. Co to było?
Oh, look at that shit.
To chyba dźwięki z zewnątrz, z klubu się wydobywają. Tutaj mamy te plamy krwi. Te wyglądają także, jakby były trochę ścierane. Jeszcze rozejrzę się. Tutaj w ogóle ściany są podziurawione od kul z pistoletu, bądź z jakiejś innej broni. Ale dobra, idziemy jeszcze tutaj się rozejrzeć, bo może tutaj się coś
Cool out, okay?
She's sexy and she's salty.
dziwnego będzie działo.
Let's hear it for Suffer!
Tam D J zapowiada. Jest po pierwszej.
Ale tutaj nic się nie dzieje. Tutaj również jest spokojnie. Możemy się przebrać, ale nie będziemy tego robili. Nie ma żadnego powodu, żeby to robić. Jestem ciekaw, czy tutaj znowu pojawi się pani do towarzystwa i zniknie.
You serious?
Nie, tylko stoi ochroniarz. Nikogo tutaj już więcej nie ma, oprócz niego. Czy on się do nas pluje?
Just keep away from me. Trying to run up on me.
No może trochę.
I'll leave you six feet deep. That's about right.
Tutaj się nic nie zmieniło, nikt się nie wystraszył.
Can somebody get me a sandwich?
A jesteśmy dzień po tym, jak zginął właściciel Vanilla Unicorn i Trevor został nowym właścicielem.
What the hell, bro?
Światła również nie gasną, nic się nadzwyczajnego jeszcze nie wydarzyło. No czekamy i patrzymy, czy coś się zmieni. Obserwujmy otoczenie. Raczej wszyscy są spokojni, chillują sobie. Za chwilę będzie druga. My będziemy czekali do trzeciej. Zanim będzie trzecia, to pójdę jeszcze do baru. Napiję się alkoholu i zobaczymy, czy to coś zmieni. Zaraz będzie druga, więc możemy otworzyć lodówkę. Zobaczyć, czy w środku znajdują się zwłoki. Więc teraz przechodzimy do ostatniego i otwieramy lodówkę. Może trochę zwiększę prędkość otwierania drzwi tej lodówki. Bez żadnego problemu ją otwieramy. Trevor nie reaguje jakoś nadzwyczajnie. Zachowuje się normalnie, jak Trevor. Żadnych kroków ani dźwięków nie słyszę. Oprócz tych z otwierania lodówki. A w lodówce znowu nikogo nie ma. Właściwie, czy coś mamy na tej lodówce? Jakieś plamy krwi? Nie, nie ma żadnych plam krwi. Jeszcze zobaczę po tej stronie. Tutaj są jakieś wgniecenia, ale nie ma plam. Tutaj także nic nie widać. Więc jest czysto i spokojnie. Niestety, ale nie udało nam się natrafić na nic podejrzanego, więc mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Napiszcie też w komentarzach, jaką legendę bądź teorię chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. Zapraszam was również do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!